Najlepsza charakteryzatorka dzisiaj doceniona przez Nagrodę Orłów. Gdzie twój orzeł?
A, już musiałam oddać, bo poszła do jak to się mówi? Do napisu, żeby zrobić napis. <laughs>
Okej. Jak to jest malować gwiazdy? Jak to jest w ogóle zdobywać nagrodę za coś, co wykonujesz, no, że powiem, machinalnie, codziennie, dzień w dzień. Zdjęcia trwają rok, 2 lata, 3, 4, a ty po prostu robisz te zdjęcia, robisz makijaże, przygotowywujesz gwiazdy, a potem odbierasz nagrodę. I jakie to jest uczucie w twoim fachu?
No, każda nagroda powoduje coś takiego, że człowiek czuje się doceniony za to, co robi, szczególnie kiedy wkłada w to serce, tym bardziej, że tak naprawdę charakteryzacja, tak zarówno jak kostiumy i scenografia, szykuje się do tego projekty według scenariusza, pracuje się razem z reżyserem, z aktorami, więc jest cały długi proces twórczy i ożywia się ten świat, który tworzy się w filmie. I widzieć później ten świat i jeszcze być za to nagrodzonym, wspaniałe uczucie.
Czy jest to męczące?
Męcząca praca. Praca jest fascynująca, aczkolwiek jest...
Zwłaszcza wstawanie o 6 rano.
Też czasami są nocne zdjęcia, dzień zdjęciowy trwa 12 godzin, ale no to jest praca dla tych, co kochają film i kochają tworzyć. Wtedy jest mniej ciężka, aczkolwiek są momenty kryzysu, natomiast jest też dużo momentów szczęścia, a poza tym uwielbiamy później w kinie oglądać to, co wszyscy razem wspólnie zrobili, bo film to jest tak, jak tutaj Państwo wiele razy słyszeli, to jest grupa ludzi, która to tworzy i ta energia, która tworzy ludzi, jest po prostu najpiękniejsza.
I z którego filmu, do którego robiłaś charakteryzację, jesteś najbardziej zadowolona i dumna?
Jejku, nie wiem, bo to jest tak, że do każdego filmu z jakiegoś innego powodu ma się sentyment. No, tak samo mam sentyment do Zielonej Granicy, mam sentyment do Kosa, które były tutaj na tych orłach, ale również mam sentyment, nie wiem, do filmu Bogowie czy Czarnego Mercedesa Janusza Majewskiego. Jak gdyby każdy film ma swoją energię, swoich ludzi, którzy to tworzą i każdy później jest niezapomniany.
Ja gratuluję nagrody i życzę kolejnych sukcesów. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.